Don't worry about a thing.
Siemaneczko, moi drodzy, i zapraszam na kolejny odcineczek Minecraft Captive. No i kurczę, coraz bliżej końca. Ja tutaj właśnie jestem, powiedzmy w podziemiach. Szukałem trochę endermanów, no i na szczęście udało mi się uzyskać aż 3 enderperły, co spowoduje, że zaraz będziemy mogli iść odblokować end, tak? I będziemy mogli bodajże pobawić się ze smokiem, ale jak to pójdzie, zobaczymy teraz. Ja tutaj muszę nieco się uzbroić w strzały, chociaż na to nie mogę co narzekać. Wow, jeszcze mam tutaj trochę złota. Nawet nie widziałem. Ogólnie też to powinno nam wystarczyć już na zrobienie ostatniego, powiedzmy, bloku złota, żebyśmy mogli mieć jabłko, które w sumie teraz możemy zrobić. Tylko czekajcie, zanim to zrobię, będę musiał poszukać jeszcze jednej rzeczy, a mianowicie tego. To mi, bo czekaj, 3, 4, 5. Może te dwie perełki sobie wezmę z sobą. Tu jeszcze miałem grzyby zasadzić, niech sobie rosną. Teraz tak, tak. I tak, dobra, jeszcze jedno. No nie, tu mam jeszcze zaczęte. Dobra, tu mam jedno, dobra. To będzie mieć chyba raczej wszystkie perełki. Te sobie wezmę w razie co do ucieczki. Czekaj. Podkładam sobie tutaj wszystkie graty, tylko tak strzały jak najbardziej, bo na smoka to wiadomo, smok ciągle ucieka. Ale ty tu, koleś, nie byłeś proszony, także nie wiem, co ty tutaj chcesz. Wszystkie syfy stąd znikną. Czekajcie, muszę jeszcze brać prawdopodobnie cobblestone, <coughs> bo jeżeli się nie mylę, to tam będziemy musieli zniszczyć najpierw te wszystkie te kulki takie, te, którymi on się tam chyba ten, jak to się zwie, regeneruje. Czekajcie, tutaj mamy jeszcze złoto. A dobra, jeszcze jedno przecież. 9. Zrobimy sobie jabłko. 9. Gdzie jest jabłuszko? Jabłuszko, jabłuszko. Serio? Dobra, mamy jabłuszko. Tu jabłuszko weźmiemy sobie. Od razu zrobimy. Weźmiemy je oczywiście z sobą. What the heck? He? 1, 9? Coś przegapiłem? What the heck?
Czy ja coś przegapiłem? Nie da się robić koksów już? To ja tyle zbierałem złota. Trudno. To jest niby Notchy Apple, czy co to miało być? To jest zwykłe jabłko? Dobra, zrobię, trudno. Złota jeszcze znajdę. <coughs> Także 5 złota na pewno jeszcze znajdę w razie co. Wezmę sobie w sumie to, wodę sobie wezmę na Endermany w razie mnie będą atakowały. I zrobię sobie właśnie potkę, chociaż tu mam problem, że to daje ciągle mi tylko jedno. Ale dobra, w sumie tylko chodzi o to, że mamy zrobić jedną potkę, co nie? A zrobię z tego chyba potkę siły. A mianowicie tutaj już nie, bo tutaj chyba wykorzystałem. To damy. Przepalimy i czekaj, jak to było? Gunpowder chyba, nie? Dam sobie potkę siły. Dobra, zanim to się zrobi, to odłożę. Czekaj, może dynię wezmę w razie co? Nigdy na... Gotowe, dobra, teraz tak, dajmy to. Zrobimy sobie potkę siły. Nawet 3. I bodajże zrobimy sobie rzucaną. Czekajcie, redstone'a jeszcze chyba. Redstone'em się to... Jak to było? Boże, wiecie, jak już dawno nie grałem też takiego sigla, nawet potki itp. Czekaj, to powinno dać potkę siły. Ile to mamy? 3 minuty. 3 minuty. Redstone powinien dać nam chyba więcej. Czy to glowstone był? Czekajcie. Glowstone czy redstone? Glowstone czy redstone? Nie wiem, dobra, daję na glowstone, tak powiedzmy ryzyk fizyk. Coś pamiętam, wiecie, zapomniałem dosłownie, jak się tutaj wszystko to robi. <clears throat> Zobaczcie, tutaj jak ładnie mi te moby lecą. Teraz jest elegancko, teraz nie mam co narzekać na mączkę kostną i w ogóle te wszystkie inne graty. Tyk. Dobra, już jest gotowe. Powiedzmy, że niech będzie 8 minut. 1:30, jaki fail, jaki fail. A co z redstone'em? Nie, a jednak to był redstone do przedłużania. Dobra, ale mamy siłkę dwójkę, dobra. I odblokowaliśmy archiwament. O to właśnie mi chodziło. Także mamy jedno zadanie zaliczone, tą potkę może... Nie wiem, wezmę sobie dwie. W sumie czekajcie, zrobię jeszcze sobie jedną rzucaną.
Zrobię sobie jedną rzucaną. Jedną do picia, jedną do rzucenia w razie co. I teraz tak, to mi w sumie nie będzie potrzebne. To sobie tu odłożę. W sumie wszędzie mam taki syf. Tam postawiłem sobie trochę skrzynek, trochę już drzewa kąpałem. Zrobiłem sobie trap chesty i te chesty, ale nie mam po prostu jeszcze za dużo krów, żeby one mi tyle, no po prostu tabliczek dały. Będę musiał potem jeszcze ich trochę porozmnażać. Aha, dobra. Nice. Mam rzucaną. To jest git. Kurczę, ale zrąbałem z tym. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, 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 czekaj. Tu gdzieś dalej była skrzynka, bo sobie odblokowaliśmy świat, prawda? Tam jest jeszcze skrzynka. No dobra, idę teraz na dół. Idę teraz na dół, bo wiem, gdzie co jest. Ups. Chyba niczego mi nie brakuje. Strzały mam. To mam. Tutaj jako takie mam EQ. Wow, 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 wow. Nie, to nie tutaj było. Ups. Dobra. Nice. Dobra. No to idziemy do endu. 3, 4. Nice. Dobra, teraz zobaczymy, czy to tak ma być. Czekajcie, aha. Etków nie mogę na etki się patrzeć. Okej. Dobra, mam. On tutaj się ładuje. Okej, dobra, idę tutaj, widzę, zrobił schody. Jakiś koleś, bo to nienormalne chyba, że tutaj są takie schody z tego zrobione. Ale wziąłem sobie kobel specjalnie na to. Właśnie też tak chciałem podobnie zrobić. <coughs> Muszę uważać na smoka. <gasps> Holy moly! Już na początku zginąłem. O nie. O nie, idę szybko po moje ity. O Boże. Tego się nie spodziewałem, że on mnie zrzuci. To jest chyba najgorsza śmierć, jaka może być. Z tych wszystkich. Siema, ziomek. Abym tylko tych itów nie stracił, bo będzie lipa. <laughs> Holy moly.
Tylko gdzie to teraz było? Tu jego oddech. Ciekawe, czy to się teraz da złapać w butelkę. Jabłko, to, to, to. Czekaj, potkę wezmę lepiej sobie rzucaną. Wody! Gdzie jest moja woda? Przecież miałem z sobą wodę. Lol. Ups. Ty, on rzuca we mnie czymś, tym oddechem, tak? Czy jak to było? Dobra, w każdym bądź razie <clears throat> idę zająć się najpierw tym czymś, czym on tutaj ładuje. Nie pamiętam, jak to się zwało. Dobra, jeszcze... Aha, tutaj. W to raczej nie mogę wchodzić. <clears throat> Tam jeszcze mamy? Dobra, i tutaj. Dobra. <clears throat> Kurczę. Jak to wysoko. Prawie, żebym znowu spadł. Wow! A teraz jak ja tu... A, kurczę, tutaj to... Aha, dobra. To już wiem co i jak. Lepiej stąd nie będę rozwalał. Zjem tutaj coś. Nie wiedziałem, że tam jest dziura. To dobrze. Może z daleka trafię. Okej, nie wiem, czy w to mogę wejść. Spróbujemy? Nigdy w tym nie byłem. Wow, to daje damage, okej. Okej, dobrze wiedzieć. Trafię stąd? Chyba nie. Ty, ten Edek za mną chodzi, czy on za tym? Ty, nie mogę tu nic stawiać. Łe! Ale beka. Dobra, nie wiem, jak ja to zrobię. Ty, zniknie to w końcu? Czekaj, trzy wieżyczki jeszcze. Dobra, trudno, idę to stąd rozwalę. Nie wiem, jak ja to zrobię, ale w każdym bądź razie tak koleś zrobił, że tutaj bloków się nie da stawiać. To jest dopiero pech. Kurczę, kurczę, kurczę.
Dobra, co z tego? Nie, nie strzelam w niego, bo to i tak się nie opłaca. Ała, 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 ała. Dobra, udało się. Jeszcze tylko dwa. Tylko dwa, bodajże. Czekaj, tam pójdźmy. Pójdźmy prosto tam, a potem tam, dobra. Tylko ten Edek Kredek też jest zaczarowany. W ogóle jakoś mało tutaj tych Edków jest. Dobra, udało się. Trochę chodzenia tutaj jest, prawda? Dużo. Ale bloków nie mogę stawiać, to jest jeden wielki minus. Ups, jeszcze smok tutaj. Nie, stój, stój, nie rzucaj nic. Okej, a teraz z tej strony. So, serio? Wow, przeżyłem. Myślałem, że będzie gorzej. Nie! Dobra, zjem to jabłko. Będzie się regenerował, trudno. Wow, jaka fajna kula. Ciekawe, czy da się tak obronić jak przed tym gastem. Tego jestem ciekaw. Dobra, chyba będzie bronił ostatniej wieży. Bo tylko tu może się ładować. Zobaczymy. No. Dobra, widzę, że on tam ciągle tutaj zlatuje, to jest dobrze. Tylko abym to rozwalił i myślę, że możemy go iść nawalać. Pykać, pykać, pykać. Bam. O kurczę. Aha. Chyba wszystkie rozwaliliśmy. Także nic innego nie zostało. Tylko i smoka teraz nawalać. Tylko muszę uważać na jego oddech. Powiedzmy zieje czymś różowym. Dobra, napiję się potki teraz. Będę miał więcej siłki. Gdyby on jeszcze mnie nie nawalał. Dobra, on tutaj teraz powinien gdzieś przylecieć. Tutaj. To wtedy możemy zacząć go nawalać. Z łuku będzie ciężko go trafić. Wow. Wow, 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 wow. Dobra, to zobaczymy teraz, jak długo. Nie mogę go trafić, nie?
Nie, nie trafię go. Zeza. On jakiś Czekaj, idzie, idzie, idzie. Nie, nie ląduje. Już myślałem, że tu ląduje. Oh. Bam, bam. O, dostał. Pierwszy raz dostał. Ty, ale on tutaj ile tego nawalił, nie? A to nie znika w ogóle. I siłka mi się kończy. A ani razu tutaj nie był. Dziwne zachowanie ma ten smok. Dobra, teraz. Dobra. Dobra, trochę sobie polataj, może tutaj wróci. Nie umiem trafiać z łuku jego. Okej, uciekł. Dobra, może będę stał w miejscu, ale to też chyba niedobry pomysł. Czekaj, gdzie on jest? Przyleci do mnie, czy nie? <gasps> Au! Dobra, jeszcze tak 4 razy pewnie. Tutaj jest odporny na strzały. Okej, dosyć długo tym razem. Dosyć długo tym razem. Tak jakiś biedny ten smok. Dostał, dostał? Ach, pudełko, pudełko. Dobra, niech tutaj zje. Dobra, potkę siły mam. W sumie nie wiem, czy to tak. Dobrze, dawaj jeszcze. 1, 2, 3. Nie uciekaj. Jest. W końcu. Fajny widok. Bam. Screenshot. Nice. Pozbieram sobie teraz expa.
Powiem wam, że to było bardzo lamerskie, ale dobra. Taka przygoda, co nie? W ogóle gdzie są te wszystkie etki? 65 level, dobra. Zaliczyliśmy archiwament. To jest nice. Właśnie o to chodziło. Przeszliśmy jakby Minecrafta. A tymczasem... Wow, poszerzyliśmy dalszą część świata i tym... Czekaj. To nie to. To nie to, to nie to, to nie to. Tu jeszcze właśnie nie wiem. What the heck. O co chodzi z tym? Eat a notch apple. Co to ma być? Odkryć wszystkie biomy. To mamy. Spawn a wither. Okej, to teraz się nam zrobiło. O kurde. Przecież to już miałem. Serio? Kurczę, molek. Dobra, to na ten odcinek to by było tyle. A ja będę teraz, powiedzmy, ogarniał, szukał, co właśnie z tym jabłkiem, bo tego nie wiem. Withera wiem, jak zdobyć. Mógłbym iść w sumie już teraz tam. Tylko nie, poczekajcie. Szkoda trochę tego. Gdzieś tu miałem diaksowy mieczyk, prawda? Ale gdzie? To nie wiem. Pewnie w tej skrzynce prędzej. Skoro mam tutaj to, to mogę teraz zrobić sobie... W sumie nie, miecz mam dobry. Miecz mam nawet dobry. Ale dobra, mogę tak czy siak skraftować. Przecież to dużo nie zabierze. Sharpness trójka. O, nawet spoko. Sharpness trójka i ten. Diaksy jakie mam. Tak, zróbmy sobie te buty. Chociaż tam nie wiem, tylko jest napisane, żebyśmy poodkrywali sobie inne biomy. Chociaż tego jeszcze nie mogę zrobić, ponieważ barierę mam. Barierę mam. Prot 4? A tu prot 3. Dobra, to zachowam na razie to. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. Szkoda mi trochę iść z tym levelem. Dlatego też, wiecie co zrobię? Wiecie co zrobię? Szybko, tak szybko, szybko, szybko. Zróbmy sobie tak. I pójdę po skórę. Teraz pójdę po skórę i zrobię książki i wtedy książki sobie poenchantuję. Ile tej skóry? 10. Dobra, jeszcze trochę krów mogę zabić. Wszystkie dostały chyba hita.
Dobra, starczy tak. Starczy tak, starczy tak. Teraz tak. Zróbmy z powrotem kilka. Czarownica gdzieś tam lata. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Czekaj, gdzie jest ta skóra cała? 20 skóry, to nawet dużo. Dobra. Kurczę, moje króliki tutaj wariują. Co? Aha, tam myślałem, że to czarownica. Aż dwie. Jako odporna. Szybko zobaczymy, co wyjdzie z tego, bo mi szkoda levelu, bo nie chcę tam na przykład zginąć teraz. Yo. Czekaj, nie da się więcej włożyć? Nie da się. Sharpness, nice. Knockback, nice. Zaraz zobaczymy, jakie książki powychodziły. Po prostu chcę level zmarnować, bo mi go szkoda, żeby tam iść na przykład z pełnym levelem. Czekaj, tutaj miałem jeszcze gdzieś skrzyneczki. Zaraz wszystkie obejrzymy. To mi się przyda jak najbardziej. Ups. No idź. Czemu się nie chce zamienić? Jedno. 35 level? What the heck? Dobra, to niech będzie. A, bo za mało, dobra, co ja... Dlatego, dobra. Pomarnuję to trochę. Te wszystkie książki. Potem mogę je połączyć oczywiście, także to mi się przyda jak najbardziej. Chociaż teraz mogę przerzucić sobie ten mob grinder ogólnie jako ekspiarkę. Już te itemy mi są nie tak bardzo potrzebne. No i mamy tak, Sharpness 3, efektywność 4, niezniszczalność 3, prot 3, ochrona przed ogniem 3, power 3, super. O, Deep Strider na buty, knockback? Lol. Silk Touch, nice! Silk Touch jak najbardziej. Power, Sharpness, knock, knock, sharpness, prot, sharpness, sharpness. Nie jest tak źle. Mi się wydaje, że nawet całkiem dobrze. Dobra. Wow! Wow! Wow!
Wow, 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 wow. Dobra. Tu mamy na razie na tyle wszystko, a ja to będę kończył. Hej.